Uwaga, uwaga, specjalnie dla Was przygotowałyśmy bardzo fajny zabieg na okres letni z wykorzystaniem Inspire Med, najnowszej linii ze Skin Accentu C B D oraz naszego D-FRAXa i głowicy nano, czyli nie będziemy przerywały ciągłości naskórka, idealnie się sprawdzi w okresie, w okresie letnim. Zaczynając od początku, zaczniemy sobie demakijaż za pomocą Skin Cleansing Gel, po czym stonizujemy sobie buzię Miraculous tonikiem z kwasem salicylowym, następnie odtłuścimy skórę primerem z kwasami, po czym ponownie stonizujemy tonikiem i nałożymy dwudziestoprocentowy peeling z alfa-hydroksykwasami. Będziemy tutaj mogły również opracować okolice oka. Bardzo fajnie nam przygotuje skórę, nawilży, wygładzi. Następnie przygotujemy się już do zabiegu za pomocą D-FRAXa. Nakładamy troszeczkę grubszą warstwę naszego serum z olejkiem z C B D, z kwasem hialuronowym, z pentawitinem, więc przepięknie nam będzie nawilżać, liftingować, również też będzie działać łagodząco. Po czym już mamy dostępne w naszej ofercie, dostępną w naszej ofercie maskę Peel Off właśnie również z C B D, ale tu też mamy osiemdziesiąt osiem procent sacharozy, więc będzie bardzo fajnie nam nawilżać, nawilżać skórę. Więc po zabiegu z D-FRAXem nakładamy tą maskę. Na zakończenie nakładamy krem, krem na okolice oka i oczywiście nie obejdzie się bez filtra. Filtr koniecznie musimy zastosować na zakończenie zabiegu. Wydaje mi się, że brzmi ciekawie. Jestem ciekawa, co Wy o tym sądzicie.
Chciałam Wam pokazać z bliska również, jak wygląda tip do nanoigłówki do naszego D-FRAXa. Zobaczcie, on, jak on się pięknie wysuwa, cichutko chodzi. Nie przerywamy ciągłości naskórka. Klientka co najwyżej będzie czuła delikatne ciepło, a dzięki temu będziemy mieć fantastyczny zabieg liftingujący, napinający, podnoszący owal twarzy i odpowiednie oczywiście przygotowanie za pomocą peelingu również rozświetli, wygładzi naszą, naszą skórę.
Po zabiegu pamiętajcie, że również możemy polecić pielęgnację domową. Mamy oczywiście odpowiedniki do domu w wersji profesjonalnych. Będziemy mieć tutaj krem na okolice oka, krem na dzień i na noc oraz serum. Idealnie się sprawdzi właśnie w okresie letnim, nie ma konsystencji tłustej, bardzo fajnie się wchłania, ale też odpowiednio nawilży i chroni naszą skórę. Te osoby, które już poznały, wiedzą, że świetnie się sprawdzi właśnie w okresie letnim, dlatego też polecam serdecznie.